Siemanko, witam serdecznie w kolejnym vlogu. Właśnie idę do szpitala, bo dostałem list, że mam się stawić. Ja list dostałem jakiś czas temu, że mam się stawić na badania kontrolne. Mocz i krew. W jakim celu, nie wiem. Chyba w tym celu, że, że mam to nadciśnienie tętnicze i oni od czasu do czasu to sprawdzają, nie? Sprawdzają moją wagę, sprawdzają ciśnienie i tak dalej, i tak dalej, nie? A najczęściej jak sprawdzają mi krew, to, to nie dostajesz później żadnej informacji. A może jakby coś było, jak pewnie by coś było nie tak, to pewnie coś tam by wysłali. Ale najczęściej wszystko jest w normie. Nawet nie dostaję tych wyników, powiem wam, nigdzie. Nigdzie nie dostaję ich. No raz tam lekarz do mnie zadzwonił, bo niby za dużo cukru było we krwi. Ale to poleciałem. Poleciałem, przyznam się szczerze, tak po melanżu. Od razu na, na tą krew, no i co tam mogło wykazać, nie? Nic. Nic ciekawego, nie? No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Idę do Middlesex Hospital. Niedaleko mnie. W dzielnicy Park Royal. Pokażę wam, jak to wygląda. Jak wygląda angielski szpital. A wygląda całkiem dobrze. Obsługa fajna, ludzie mili. W szpitalu jest inna liga niż, niż w przychodni, nie? W tej G P. No w, to w przychodni zawsze chcą ci pomóc. Lekarz chce ci pomóc, ale najchętniej na wszystko by ci przepisał paracetamol. Ale ludzie są mili. Nic się nie dzieje. No zobaczymy. Zobaczymy, czy pani się przestraszy, że w parę miesięcy tam trochę schudłem. Miejmy nadzieję, że nie. Ale na szczęście nie przytyłem. No cóż, zapraszam na vloga, nie? Lecimy. A lecimy tutaj drogą. Może jaka to jest ulica? Nie pamiętam, jaka to jest ulica. Mordau Road czy Mordau Road? Coś takiego. Większość councilowych domów. Ludzie mieszkają sobie tu od lat. Najczęściej ludzie z Jamajki. Bardzo sympatyczni, mili. Naprawdę nic tu się mi nigdy nie stało. Wszyscy sobie tutaj mówią cześć. Jest, jest okej, no. Jest okej, tak jakby przestępczość trochę spadła. Mój dźwięk z dzieciństwa. Tutaj jeżdżą cały czas takie, można powiedzieć, lodziarnie. Jestem trochę przeziębiony, a na tym liście, które dostałem, zaraz wam pokażę. Nie chcę być gołosłowny, że sobie coś wymyśliłem, to mam list. Taki dokładnie list dostajecie, możecie sobie przeczytać. O!
Że muszę iść na pierwsze sobie zrobić test krwi, a drugie poprosić pojemniczek na mocz i go gdzieś tam oddać do badania, nie? Po prostu chcą sprawdzić, czy bierzesz leki. Ja mam tylko jeden lek na nadciśnienie, jedna mała tableteczka. Staram się badać nadciśnienie. Najczęściej mam dobre, czasami mam za wysokie, ale za wysokie już się rzadziej zdarza. Po prostu trzeba, trzeba się oszczędzać i nie melanżować. Ja nie melanżuję już prawie w ogóle. Nie palę, nie piję wysoko, wysokoprocentowych trunków od czasu do czasu. Piwko wleci od czasu do czasu, naprawdę. No kiedyś może trochę tej perełki za dużo piłem, teraz nie piję, bo jest za słodka i mi nie smakuje. Dobra, moi drodzy. Spotkamy się w szpitalu. Nagram coś tam, jak się uda. Zmachałem się, bo lecę na ostatnią chwilę. Zawsze tak jest. Już jestem na miejscu. Powiem wam, ostatni raz tu byłem chyba z Jarkiem, moim ziomkiem, który pracował razem ze mną w piekarni włoskiej. Później ja przestałem tam pracować, on tam został i maszyna mu przycięła dłoń. Właśnie z nim tu byłem, żeby mu pomóc. Jarku, pozdrawiam cię. Przepraszam bardzo, gdzie tutaj się idzie? Żeby się nie kręcić. A nie lubię tych wizyt w szpitalu, ale jak trzeba, to trzeba. Przed chwilą dostałem es em es a, żeby, że są bardzo zajęci w tych szpitalach, że jakby co, to dzwonić pod sto jedenaście lub iść do G P. Idziemy zobaczyć, wejdziemy sobie głównym wejściem. Budynek wygląda. Budynek wygląda tak, sorry, nagrywam telefonem, jedyny minus. Jak ktoś do ciebie dzwoni, to przerywa nagrywanie, ale można wyłączyć sobie połączenie, ale ja tego nie robię. Open every day. Co tu jest? Dobra, to raczej nie, to jest takie emergency, jak coś się stanie. Wbijamy się do głównego wejścia, moi drodzy. I tyle w środku, chyba nie będę nagrywał. Zobaczymy. Wszystko ładnie oznaczone. Napytałem, zapytałem się w recepcji. Idziemy robić blood test. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem przed szpitalem. Te wizyty tutaj tylko mnie denerwują. Myślałem, że będzie wszystko ok, ale niestety nie.
Sobie zabukowałem online wizytę, tam wpisywałem mój numer N H S, wziąłem nawet list. No i pani powiedziała mi, że ja potrzebuję jakąś specjalną formę. Pierwsze słyszę o takiej formie, którą powinienem mieć i potrzebuję mój numer N H S i mój numer yy, szpitalny, hospital number, nie? Ale nie ma problemu, wchodzę w aplikację i podaję. Ona mówi, że muszę mieć, yy, muszę mieć ten, jak to się mówi, tą formę, to pismo takie od lekarza. Ja nie dostałem nic niestety od lekarza, żadnej formy nie dostałem. Jak będzie do mnie <laughs> dzwonił, to mu powiem. Czarna magia, moi drodzy, nic nie załatwiłem. Po prostu serdecznie pani podziękowałem i wyszedłem, bo nie wiedziałem, o co jej chodzi. Wpisujecie w aplikacji, aż się zmarszczyłem, aż mi usta zaschły, bo mnie to denerwuje zawsze. Ale najczęściej serdecznie dziękuję i wychodzę. Nie rozmawiam zbyt długo, bo nie ma sensu. Jak wypełniasz sobie appointment na blood test, to wypisujesz sobie tam e, szpitalny twój numer i numer twój N H S, czyli ten z przychodni. I on tam jest na tej formie, nie? I ona tą formę powinna mieć tutaj w tym szpitalu. Niestety jej nie miała. Dawała mi jakąś formę, wysyłała mnie gdzieś do G P. A ja nie będę nigdzie chodził, jak mam list od lekarza na jakieś tam testy kontrolne. Mówię, nie będę tracił czasu, żeby to zrobić, żeby latać znowu, tracić pół dnia, latać i gadać i opowiadać te same historie w tych przychodniach tu śmierci. Po prostu z tego zrezygnowałem, nic nie zrobiłem, po prostu wyszedłem. Podziękowałem, powiedziałem, że nie mam czasu latać z jakimiś świstkami od szpitala do szpitala, teraz i od przychodni do przychodni, bo chcę pobrać sobie krew. No, no i tak to wygląda. Pani jak zawsze miła, no ale nie wiedzą, o co chodzi. Macie znowu kolejny przykład. Kolejny przykład tej służby zdrowia. Niby fajnie, ale nie jest fajnie. Tylko człowieka potrafią zdenerwować. Poczekajcie, się pozapinam, bo zamarznę. Wstawię tu fona i się zapnę. Chcę list, pokazuję kobicie list. Mam ze szpitala jak byk. Team zajmujący się sercem, czyli cardiology, secretary. Team jest jak byk, że muszę zrobić blood test. Ona mówi, że jak muszę mieć jakiś papier. Nie mam tego papieru, nie będę latał po przychodniach, to kurczę, po jakiś durny papier. Nie chce mi się tego robić. Żegnam ozięble i na razie. Już powiedziałem, lekarz będzie do mnie dzwonił, to Powiem mu o tej całej zaistniałej sytuacji. Nawet mu filmik wyślę, bo nagrałem tą rozmowę z panią pielęgniarką, bo tu trzeba wszystko nagrywać i wyszło jak wyszło. Idę do chaty i zrobiłem sobie tylko spacerek, moi drodzy. No tak to jest. JaReK, narzekasz znowu. No nie, no mówię jak jest, no macie przykład tutaj teraz, nie? No macie przykład, kurczę, jak to wygląda. Straciłem swój czas, mogłem w popołudnie na winny inaczej spędzić, ale no, spędziłem go siedząc w chałupie, a mogłem go aktywnie spędzić, bo mówię, pójdę, sprawdzę tą krew, zobaczę. No się mam, nie robię nic. Nic nie robię. Nie robię nic. Tak wam powiem, moi drodzy, więc dbajcie o siebie, nie denerwujcie się. Róbcie to, co ja. Zapytajcie się drugi, trzeci raz. Ja zapytałem się pani trzy razy. Wyciąga mi jakieś kwity, które muszę wypełniać. Iść z nimi do G P po jakąś formę, już się powtórzę. Boże, jak to mnie denerwuje. Bądź tu pozytywny, jak tu nic nie idzie załatwić. Nic nie idzie załatwić. Ale dobra. Nie ma co się denerwować. Trzeba iść przez życie z uśmiechem na twarzy. Ale czasami się nie da, nie? Czasami się nie da, Matko Bosko. Byłem parę razy na pobraniu krwi. Żadnej formy ode mnie nie chciano. Może przepisy się zmieniły. No ale dobra. Nieważne. Lecimy dalej. Co tu mamy? Mamy ten sam widok, co widzieliście na poprzednich filmach, moi drodzy. Tak to, tak to wygląda. Dobra. Jeszcze coś może ciekawego wam później dogram. Tak, moi drodzy, nie trzeba się, nie trzeba się denerwować. Na spokojnie wszystko załatwić. Poszedłem do tego G P, bo nie miałem daleko. Zapytać się o tą formę, którą ta pani w szpitalu kazała mi pobrać z przychodni mojej. A pani moja doktor mówi, że takiego czegoś się nie robi. Jak mam właśnie to zaproszenie takie na te badania, jak tam co roku lub co dwa lata mam, to ta pani powinna mnie przyjąć. No i naprawdę, czapki z głów, bo ci ludzie są naprawdę bardzo mili, ale czasami siedzą tam z przypadku, no kurczę. Czapki z głów, naprawdę bardzo, bardzo mili i chcą ci pomóc. No, no i moja pani doktor zadzwoniła tam do tego szpitala, zapytać się co i jak. Oczywiście ten list miałem, tam był na tym liście Taki numerek yy, i numer telefonu. Pod ten numer telefonu powinna zadzwonić ta pani, która tam była. I ja, jeżeli bym chciał coś, nie? No. Pytała mi się sto razy w szpitalu, kto mnie skierował na te badania. Ja mówię, że team stąd, nie? Pan kardiolog i jego team. Tak było napisane, nie? No, pobrali mi tą krew. Pobrali mi tą krew w G P. Zmierzyli mi ciśnienie. Ciśnienie w normie. sto trzydzieści jeden na dziewięćdziesiąt, puls osiemdziesiąt dwa. No takie normalne, no, poczekałem chwilę, pięć minut, wiecie jak to jest w biegu, człowiek leci. No ale tak to jest, tak to jest z tym N H S-em tutaj. No ale co, no ratuje ich to, że powtórzę po raz setny, są bardzo, bardzo mili i wszystko na spokojnie trzeba załatwić. Jeszcze pani się zapytała, czy bym nie zawiózł tej krwi do szpitala. Ja mówię, proszę pani, już raz zawiozłem i krew przepadła, nie? <laughs> Śmiać mi się chce. Masakra, nie? Masakra, moi drodzy, aż mi ręka ścierpła. Muszę sobie zmienić, zmienić rękę. O! I tak to, tak to jest z tym, z tym szpitalem, z tym G P. Jakbym wiedział, że będzie tyle komplikacji, to wcale bym tam nie poszedł, bo, bo nie musiałem, chyba mi się wydaje. Nie musiałem tam iść, ale, ale mówię, pójdę, zbadam się, zobaczę. No i tak mnie zbadali, krew pobrali. Pani, która siedzi tam w szpitalu, może była nowa. Tutaj tak jest z ludźmi w U K, że siedzą na sztukę, tak jak w wojsku. Sztuka, sztuka jest sztuka. Czekajcie, gdzie ja idę. Dobrze idę. Tam sobie skręcę. Sztuka jest sztuka i wygląda to jak wygląda. No ale co? Przespacerowałem się, straciłem dzień. Trochę się wkurzyłem, bo ja zawsze jestem trochę cholerykiem. Się trochę odpalam za bardzo, ale oczywiście nie na pracowników N H S-u, bo oni są do rany przyłóż, nie? Ale tak to, tak to jest. Tak to, tak to z nimi jest i trzeba po prostu przymrużyć na to oko. I proszę bardzo, samochodzik sobie pan myje na parkingu w Polsce, chyba za to mandat! <laughs> No i tak to, tak to wygląda. Jeszcze raz powtórzę. Nie denerwujcie się. Nie denerwujcie się, na spokojnie. Ja się denerwuję trochę czasami, ale już mam czterdzieści lat, się trochę nauczyłem na swoich błędach, żeby się nie denerwować. No, bo nie ma co. Jedno wielkie zamieszanie. Szpital pusty, powiem wam, jak widzieliście. Puściutki, jedna osoba chyba przede mną czekała. I ogarnąłem to wszystko. Pani mnie zważyła, pochwaliła mnie, że, że nie jestem już grubasem.
Waga dziewięćdziesiąt siedem osiem, dziewięćdziesiąt siedem osiemset, że mam nie chudnąć zbyt szybko. Nie, proszę pani, to nie będzie szybko, to chudnięcie. No, no ale jest jak jest, no. Trzeba, trzeba być odpornym i ogarniać wszystko ze spokojem. Jak masz doła, pamiętaj, koleżanko, kolego, ja mam taki sposób. Wychodzę sobie na spacer lub idę na rower. Nie uciekam w używki. Nie uciekajcie w używki, jak macie jakieś problemy, bo to uśmierza ból tylko, tylko przez chwilę. Wiem to po sobie. Nie róbcie tego. Uciekajcie w sport. No ja nie uciekam tak za bardzo w sport, ale dużo spaceruję. Staram się być aktywny fizycznie. Nie zamulać w chałupie przed telewizorem. Moi drodzy, życzę wam zdrówka. Trzymajcie się, subskrybujcie. Na razie. Cześć.